Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw między innymi referendum w Sanoku. Mieszkańcy pójdą do urn, by zdecydować o losie Rady Miasta. W Rzeszowie ruszyła nowa platforma do rezerwacji obiektów sportowych. Krosno podsumowało piątą edycję programu ObudźMY Miasto. W Sanoku narasta polityczne napięcie. Już szesnastego listopada mieszkańcy zdecydują, czy Rada Miasta zostanie odwołana przed końcem kadencji. Referendum ma rozstrzygnąć spór, który od miesięcy dzieli lokalną scenę polityczną.
To referendum odbędzie się z inicjatywy osób, które wystąpiły z wnioskiem o rozpisanie tego referendum. Poprzedziło to podjęcie decyzji przeze mnie, ustalenie wszystkich warunków formalnych, między innymi dziesięć procent spośród wszystkich uprawnionych do głosowania musiało złożyć podpisy za poparciem tego referendum.
Inicjatorzy zarzucają radnym blokowanie kluczowych decyzji i opóźnianie miejskich inwestycji.
Rada Miasta w moim przekonaniu jest cały czas otwarta na tą współpracę z burmistrzem i tu nie chodzi o burmistrza, tylko chodzi o miasto Sanok. Niestety tej woli współpracy nie widzimy z drugiej strony, bo polityka burmistrza w ostatnim czasie ukierunkowana jest na jedno, na kwestionowanie pracy radnych, kwestionowanie ich kompetencji i to na pewno nie służy współpracy.
Dodatkowe emocje budzi skład komisji referendalnych. Będą obsadzone tylko przez jedną ze stron uczestniczących w sporze.
Komitet referendalny to są to ludzie burmistrza Matuszewskiego. Zmierza do tego, żeby odwołać tą radę i ma nadzieję, że w ewentualnych wyborach zostałaby wybrana rada spolegliwa wobec burmistrza, która nie wypełniałaby tych funkcji, które rada wypełnia dzisiaj, czyli głównie funkcji kontrolnych.
Samorządowy konflikt narastał od ponad roku, ale prawdziwy wybuch nastąpił, gdy pojawiły się coraz większe kłopoty z finansami miasta i narzucono program naprawczy.
Myślę, że gdyby nie ta postawa radnych w obecnej kadencji, to pewnie do dzisiaj bardzo wielu mieszkańców nie wiedziałoby, że mamy bardzo trudną sytuację finansową, na czego dowodem jest uchwała Regionalnej Izby Obrachunkowej, która nałożyła na miasto obowiązek utworzenia programu naprawczego. Jesteśmy w programie naprawczym. Jesteśmy pierwszym miastem w województwie podkarpackim od dwa tysiące szesnastego roku, który taki program naprawczy realizuje.
Wprowadzenie programu naprawczego przy budżecie i przy zadłużeniu miasta na poziomie czterdziestu sześciu procent zaledwie, gdzie wiele miast wojewódzkich, ponad chyba jedenaście miast wojewódzkich ma dużo większe zadłużenie niż Sanok. Przy takich inwestycjach, które realizujemy, ciągłości władzy, którą trzeba zachować, no nie było żadnej jakby możliwości tutaj zrealizowania kolejnych działań inwestycyjnych. Mieszkańcy to widzą.
Burmistrz Sanoka podkreśla, że brak współpracy z Radą paraliżuje miasto i hamuje rozwój.
Rada Miasta, mając większość, nie potrafiła zatwierdzić budżetu. Budżet, który otrzymałem, dopiero tak naprawdę zatwierdzony był szesnastego czerwca. Dwukrotnie nie udzielili mi absolutorium za działania, które wcześniej były podejmowane. Ta obstrukcja towarzyszyła nam przez siedemnaście miesięcy.
Mieszkańcy odpowiedzą na jedno pytanie: czy chcą odwołania Rady przed końcem kadencji?
Będzie pytanie, czy jesteś za odwołaniem Rady Miasta Sanoka przed upływem kadencji? Odpowiedź tak lub nie. Referendum będzie wiążące, jeżeli frekwencja będzie wynosić trzy piąte spośród tych osób, które brały udział w powołaniu tej rady. Jest to liczba osiem tysięcy trzysta siedemdziesiąt pięć.
Głosowanie potrwa od siódmej rano do godziny dwudziestej pierwszej. W Rzeszowie dostępna jest nowa platforma do rezerwacji obiektów sportowych. Mieszkańcy mogą zarezerwować halę, boisko czy basen w kilka minut, bez dzwonienia i formalności.
Żeby zarezerwować kort tenisowy, czy też halę do gry w piłkę nożną, trzeba było bezpośrednio kontaktować się już na przykład z daną szkołą i pytać się o wolne terminy. Teraz e, mamy to o wiele bardziej uproszczone.
Platforma działa pod adresem sportowy rzeszów kropka p l. Wystarczy kilka kliknięć, by znaleźć i zarezerwować wybrany obiekt.
Na przykład e, gramy w tenisa, prawda? No to sobie wpisujemy dyscyplinę sportu i wtedy nam wychodzi, gdzie można zagrać w tego tenisa i jakie są wolne terminy. Wtedy już wystarczy e, odpowiadający nam termin kliknąć e, i można też opłacić. Wtedy jest automatyczne przekierowanie e, na płatności elektroniczne e, i mamy zarezerwowany termin praktycznie bez wychodzenia z domu. Trwa to minutę, dwie, także nie ma, nie ma problemu.
Z systemu mogą korzystać nie tylko mieszkańcy Rzeszowa.
Wystarczy po prostu skorzystać z tego systemu, bo wiemy też, że z naszych hal korzystają mieszkańcy okolicznych miejscowości, gdzie po, po prostu ta infrastruktura jest albo na mniejszą skalę, albo też są obiekty mocniej oblegane.
Platforma od początku cieszy się sporą popularnością.
Wiemy, że jest duże zainteresowanie, duże obłożenie na rzeszowskich halach sportowych i w różnych innych obiektach.
Platforma ta była kolejnym krokiem w rozwoju sportowej oferty miasta.
Nie darmo Rzeszów został Europejskim Miastem Sportu na rok dwa tysiące dwudziesty szósty i niedługo będziemy już chwalili się i informowali o wydarzeniach sportowych dla każdego praktycznie mieszkańca, które będą w przyszłym roku się tutaj odbywać.
W systemie dostępnych jest już ponad osiemdziesiąt obiektów. Finał piątej edycji programu ObudźMY Miasto za nami. W Centrum Aktywności Młodzieży w Krośnie spotkali się uczestnicy, organizatorzy i wszyscy, którzy przez ostatnie miesiące ożywiali miejską przestrzeń swoimi pomysłami.
Kilkadziesiąt projektów tutaj powstało.
Dzięki młodzieży, dzięki ich aktywności, kreatywności, no za przyzwoleniem oczywiście tego miejsca, czyli Centrum Aktywności Młodzieży, które wspierając te inicjatywy doprowadziły do finału wiele pomysłów.
Jakbym ją podsumowała, to przychodzą mi takie słowa do głowy jak różnorodność, wolność i sprawczość, że mamy bardzo, róż, bardzo różną młodzież w Krośnie, która interesuje się no, takimi rzeczami, wiecie, od Japonii, przez samoobronę, przez fotografię.
To przestrzeń dla młodych ludzi, którzy przez społeczne działania chcą zmienić swoje otoczenie.
Jeżeli chodzi o ludzi młodego pokolenia, absolutnie najważniejsze jest to, żeby pozwolić im mówić własnym głosem, ponieważ są takie aspekty rzeczywistości, gdzie młodzi ludzie wiedzą więcej niż my, gdzie lepiej rozumieją rzeczywistość niż my.
W tej edycji młodzi realizowali pomysły od debat o dezinformacji po warsztaty samoobrony i projekty artystyczne.
Dla nas każda inicjatywa jest równie ważna, ale z takich, które pojawiły się w tej edycji, to były debaty oksfordzkie na bardzo ważny temat dezinformacji. Druga taka inicjatywa to, czy, czy w zasadzie cykl inicjatyw, różnych inicjatyw muzycznych. Młodzi wyrażają się w bardzo różnej formie, ale także poprzez rap. I trzecia, mojemu sercu chyba najbliższa, to samoobrona, zwłaszcza dla dziewczyn. I to taka inicjatywa no, też uszyta na współczesne czasy, wynikająca z potrzeby tego, że nie zawsze, nie wszędzie czujemy się bezpiecznie i jak sobie z tym radzić.
Uczyłem ludzi szyć, robić akcesorium do ubrań typu tak zwane piny. I na przykład właśnie ta inicjatywa o szyciu i robieniu tych pinów zrodziła się z tego, że nauczył mnie szyć mój kolega Damian, którego dzisiaj z nami niestety nie ma, ale właśnie no, mój pomysł powstał z tego tytułu, że no, nauczyłem się szyć i po prostu chciałem tą jakby wiedzę, tą, tą dość ważną wiedzę przekazać ludziom dalej, żeby wiedzieli, jednak bo to jest według mnie podstawa.
Wśród inicjatyw nie zabrakło też potańcówek na krośnieńskim rynku.
Potańcówki już od dłuższego czasu wpisały się w wakacyjny terminarz miasta Krosna i z roku na rok cieszą się coraz większą popularnością, coraz większym zaangażowaniem i młodzieży, i zarówno osób starszych. Także y, miałem ogromną przyjemność kilka razy w tym roku, w ubiegłym roku i wcześniejszych latach zagrać na krośnieńskim rynku i przyczynić się, żeby miasto tętniło życiem nie tylko w weekendy, ale również w cotygodniową środę.
Kolejna edycja programu ruszy już w przyszłym roku. Szachowa elita w Rymanowie Zdroju. W Świerkowym Zdroju Medical Spa odbyła się wyjątkowa symultana z arcymistrzem Janem Krzysztofem Dudą. Przy szachownicach zasiedli zawodnicy w różnym wieku, od dzieci po seniorów.
Dzisiaj stolicą Polski szachową to jest właśnie Rymanów, gmina Rymanów, a dokładnie miejscowość Rymanów Zdrój, piękny obiekt, świerkowy spa medical, więc to jest naprawdę ogromne, ogromne wydarzenie.
Symultana zgromadziła miłośników szachów z całej Polski.
Wymaga to przemyślenia, Stawiania jakiejś pułapki, podjęcia ryzyka, czy ktoś popełni błąd, który chcemy, żeby popełnił, czy nie. No.
Dla wielu była to niepowtarzalna okazja, by zmierzyć się z jednym z najlepszych graczy świata.
Zawsze marzyłam, żeby mieć takie wydarzenie wyjątkowe, a więc symultanę szachową z jednym z najwybitniejszych arcymistrzów na świecie, Janem Krzysztofem Dudą. Tym bardziej, że mówiąc o Janku, że to arcymistrz, to tak jakby nic nie powiedzieć. Janek należy do elitarnego grona superarcymistrzów, do którego możemy zaliczyć nielicznych, najlepszych z najlepszych.
Arcymistrz pokazał klasę, wygrywając dziewiętnaście partii i remisując jedną.
Ciężko się gra z przeciwnikami, których się nie zna, więc wiele, wiele partii w swoim życiu przegrałem, no nie, na zasadzie, że nie wiedziałem, nie wiedziałem, z kim mam do czynienia, no nie, i łatwo jest zlekceważyć takie osoby. Szachy mają ten urok sobie, że są grą dla każdego, niezależnie od wieku. Właśnie tak pan mówi, małe dzieci grają, też osoby starsze, więc praktycznie do śmierci można grać, więc to jest na pewno jeden z atutów gry w szachy.
Oprócz samych rozgrywek uczestnicy mogli zobaczyć też wystawę kolekcjonerskich szachów z różnych stron świata.
Rozgrywamy w naszej szkole licealiadę w szachy co roku, no i mamy też kółko szachowe. No i mamy wspaniałego nauczyciela, który zbiera szachownice. To jest w ogóle człowiek nie, nieprzeciętny, ma ponad kilkadziesiąt różnego rodzaju szachownic, które dzisiaj prezentował od samego rana tutaj w tym miejscu.
A sam arcymistrz nie zwalnia tempa. Już przygotowuje się do grudniowych Mistrzostw Świata w Katarze.
Liczę, że będzie dobrze, aczkolwiek staram się, będę się starał po prostu grać obiektywnie dobrze w szachy i mam nadzieję, że wynik przyjdzie.
Wydarzenie odbyło się pod patronatem honorowym Ministerstwa Sportu i Turystyki oraz Międzynarodowej Federacji Szachowej. Zakończono kompleksową modernizację Zespołu Szkół Technicznych w Jaśle. Dzięki inwestycji budynek zyskał nowy wygląd, lepszą izolację i nowoczesne rozwiązania energooszczędne.
Budynek był zbudowany w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku i od tego czasu nie był remontowany na zewnątrz. W związku z tym decyzją Rady Powiatu, a przede wszystkim zarządu i pana starosty Adama Pawlusia podjęto decyzję o termomodernizacji budynku.
Remont znacząco poprawił stan i komfort budynku.
Przede wszystkim wykonano docieplenie ścian zewnętrznych i stropów. Dzięki temu oczywiście poprawi się no, przenikalność cieplna i będą duże oszczędności, jeśli chodzi o ogrzewanie budynku. Została też wymieniona cała stolarka okienna i drzwiowa. W tej chwili mamy trzy szybowe okna, które gwarantują to, że jest wyciszenie sal.
Placówka została też przystosowana do potrzeb osób z niepełnosprawnościami.
Mamy windę, mamy również podjazd od strony boiska dla osób z wózkami, także w tym momencie czy uczeń, czy nauczyciel, który jest niepełnosprawny i posługuje się wózkiem, ma możliwość skorzystania i, i w pełni ma możliwość dotarcia na każdy poziom szkoły.
To część większego projektu, który obejmuje kilka szkół w powiecie jasielskim.
To jest niemal dziesięć milionów złotych.
W dziewięćdziesięciu procentach dofinansowanie z programu Program Inwestycji Strategicznych Polski Ład. To jest budynek C K Z u, który widzimy po naszej tutaj prawej stronie. To jest również budynek Zespołu Szkół Usługowych i Spożywczych, budynek B, który też tu widzimy, i Liceum Ogólnokształcące w Kołaczycach.
To nie koniec inwestycji. Szkoły będą produkować własną energię elektryczną wspólnie ze szpitalem.
Chcemy przygotować nasze budynki do programu związanego z, z produkcją energii elektrycznej, czyli z fotowoltaiką. Chcemy to połączyć w jeden system, łącznie ze szpitalem specjalistycznym w Jaśle, no bo gdy prąd będzie produkowany na obiektach szkolnych w okresie wakacji, to on będzie mógł być wykorzystywany przez szpital specjalistyczny w Jaśle.
Na modernizację zespołu szkół technicznych w Jaśle przeznaczono prawie trzy i pół miliona złotych. Na Podkarpaciu rusza akcja Biała Sobota. To szansa dla mężczyzn, by bezpłatnie zbadać stan zdrowia i skonsultować się ze specjalistami.
Zawsze w listopadzie, jak co roku, prowadzimy akcję profilaktyczną wczesnego wykrywania raka prostaty u starszych po pięćdziesiątym czy po czterdziestym roku życia, ale również patrzymy, na, mamy tą akcję skierowaną do młodzieży. Rak jądra. Między piętnastym a trzydziestym piątym rokiem życia, szczyt zachorowań dwadzieścia pięć lat.
Podczas Białej Soboty panowie będą mogli wykonać między innymi test P S A.
To jest proste pobranie krwi. To jest proste pobranie krwi przy okazji morfologii, kreatyniny, cholesterolu, lipidów, innych badań na wątrobę. Możemy sobie zrobić proste badanie krwi, które w ciągu dwudziestu czterech godzin dostaniemy odpowiedź, w jakim przedziale jesteśmy. Jeżeli jesteśmy w przedziale zero do czterech szerokim, to jest dobrze, ale młodzi od zero do dwóch. I urolog to wszystko pięknie odczyta.
Profilaktyka zajmuje tylko chwilę, ale zainteresowanie badaniami w Polsce jest dramatycznie niskie.
Miejmy piętnaście minut dla siebie, raz w roku. Szczególnie mężczyźni, którzy niechętnie dbają o swoje zdrowie, zachęcamy ich do tego, żeby się na chwilę zatrzymali. Zgłaszalność do badań przesiewowych w Europie to jest około dwadzieścia dziewięć do trzydziestu procent, a w Polsce dane z Dolnego Śląska, czyli z aglomeracji wrocławskiej, są zastraszające. cztery przecinek osiem procent odpowiedziało mężczyzn na zaproszenia.
Szpital w Krośnie zaprasza panów piętnastego listopada w godzinach między dziesiątą a czternastą na bezpłatne badania i konsultacje.
To będzie akcja, w której będą zaangażowani nie tylko lekarze, będą pielęgniarki, dietetyczki, będą, będzie można zasięgnąć różnych innych porad dotyczących podwyższonego również cholesterolu, ale również cukrzycy. Będą, to jest piękny program prozdrowotny. Będzie kontynuowany w, w tym czasie akurat w różnych innych miejscowościach, ale Krosno, piętnastego listopad, zapraszamy.
Zapisy trwają od trzynastego do czternastego listopada. Liczba miejsc jest ograniczona.
Nowy rekord kwesty w Jaśle. Mieszkańcy i odwiedzający stary cmentarz zebrali ponad dwadzieścia sześć tysięcy złotych na ratowanie zabytkowych nagrobków.
Pierwszego i drugiego listopada kwestowaliśmy tutaj przed bramą starego cmentarza Jasielskiej Nekropolii z tysiąc siedemset osiemdziesiątego czwartego roku. Była to siedemnasta kwesta i pozyskaliśmy kwotę dzięki darczyńcom, mieszkańcom, gościom, którzy na nasz cmentarz odwiedzali.
Zebrane pieniądze co roku przeznaczane są na ratowanie najstarszych nagrobków.
Stawiamy sobie oczywiście za cel ratowanie tych pięknych, wspaniałych pomników nagrobnych z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, aby dać im szansę, pozwolić im się starzyć w ich dawnych kształtach.
Tegoroczna kwesta pomoże w odnowieniu pomnika Walerii Zdobrzyńskich Szafarzowej z końca dziewiętnastego wieku.
Wymaga pilnych prac konserwatorskich, dlatego że jego przechył jest na tyle duży, że no, zagraża jednak osobom, które znajdują się w obszarze tego pomnika, żeby on się w pewnym momencie no, nie przełamał i, i, i nie spadł na sąsiedni grób, który notabene podpiera go swoim betonowym obramieniem.
Z roku na rok przybywa nie tylko odnowionych pomników, ale i ludzi, którzy chcą dbać o to wyjątkowe miejsce.
To jest piękne, że możemy y, tę naszą kulturę, nasze dziedzictwo kulturowe y, ratować dla nas, dla przyszłych pokoleń i pokazywać tej młodzieży, która z nami kwestuje od, od dwa tysiące dziewiątego roku. Wierzymy w to, że nas, dzięki tej młodzieży wspaniałej, no, przejmą po nas ten, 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 tą piękną inicjatywę tej, tych zbiórek na rzecz ratowania zabytków sztuki cmentarnej.
Od początku akcji odnowiono już trzydzieści pięć pomników. Muzeum Rzemiosła w Krośnie po raz trzeci zachęca do świątecznej zabawy. Ruszył konkurs na kartkę bożonarodzeniową z motywem miasta.
No myślę, że już możemy powiedzieć, że święta tuż, tuż rzeczywiście i my odpowiednio wcześnie ogłaszamy konkurs na świąteczną kartkę bożonarodzeniową z motywem Krosna oczywiście.
Kartki mogą być wykonane w dowolnej płaskiej technice plastycznej. Ważne, by nadawały się do skanowania.
Można je przynosić tutaj, do punktu informacji przy Rynku dwa, można też cyfrowe pliki, ponieważ dopuszczamy też taką formułę maksymalnie w formacie A cztery, maksymalnie trzy prace. Nie zalecamy takich nietrwałych materiałów, czyli jakiejś plasteliny, sypkich, bo to później ciężko jest przetworzyć na plik cyfrowy. No a jak wiemy, kartki muszą trafić do składu, do drukarni i później są przygotowywane w formie cyfrowej i i drukowane.
Udział w konkursie może wziąć każdy.
Grupa wiekowa, tutaj nie mamy żadnych ograniczeń, dzieciaki, młodzież, dorośli, seniorzy, każdy, kto czuje, że chciałby taką kartkę wykonać, chciałby się zmierzyć z innymi artystami. To mogą być artyści profesjonalni, to mogą być amatorzy, tutaj też tego nie szufladkujemy.
Na autorów najlepszych prac czekają nagrody rzeczowe.
Jedną z nagród jest też nagroda jakby przyznana przez pana prezydenta i ta kartka wybrana jakby dla miasta, ponieważ konkurs odbywa się pod honorowym patronatem pana prezydenta Piotra Przytockiego, będzie oficjalną kartką miasta, która jest rozsyłana do partnerów w Polsce, za granicy. Więc
Część wyróżnionych kartek można będzie kupić w punkcie informacji kulturalno-turystycznej przy rynku.
kiedy zdecydujemy o, o tej zwycięskiej kartce, decydujemy, w jakiej formule ona będzie drukowana. Część z nich będzie dostępna tutaj w punkcie informacji, będzie można je kupić, natomiast również nasze muzealne życzenia poślemy na tej właśnie kartce.
Na pracę organizatorzy czekają do dwunastego listopada.